W 2009 roku po raz pierwszy w naszym mieście odbyła się Jaworska Korba. Impreza ta już od 3 lat propaguje kulturę, sztukę i muzykę. Wydarzenie organizowane jest przez Towarzystwo Aktywnych Ludzi Kultury we współpracy z agencją koncertową Audio House.
Jest to przegląd zespołów muzyki rockowej, hard rockowej, reggae, różnych gatunków muzycznych, głównie zespołów lokalnych, regionalnych, ale również zespołów, które swoją działalnością zahaczają o całą Polskę oraz artystów również z innych krajów.
Jaworska Korba ma pokazać mieszkańcom Jawora i okolic, że coś się w tym mieście dzieje, że są ludzie w podziemiu, którzy coś, w tak zwanym podziemiu, którzy coś tworzą, którzy robią dobrą muzykę, którzy nie mają gdzie się promować.
Aby młode zespoły mogły zaprezentować się szerszej publiczności, organizatorzy zapraszają grupy, które mają już swoje grono fanów.
Bo wiadomo, żeby zagrały młode zespoły i żeby ktoś na nie przyszedł, musi być jakaś gwiazda, która przyciągnie publikę. Gwiazd oprócz Zielonych Żabek jaworskich nie mamy za dużo, więc są to zespoły zagraniczne bądź też z innych województw. Na przykład teraz zagrają zespoły z Katowic, z Krakowa, będzie jeden zespół z Niemiec.
Zespoły, które prezentowały się podczas Jaworskiej Korby w latach ubiegłych, mają na swoim koncie wiele osiągnięć i zdobywają coraz szersze grono fanów.
Jaworskie zespoły pracują nad materiałem, z tego co wiem i z tego co z nimi rozmawiałem, to są w trakcie płodzenia swego dzieła. Jeśli chodzi o zespoły, które były objawieniem, czyli Bethel i People of the Haze, oba te zespoły wydały płytę. Oba te zespoły w tym roku zagrały na Woodstocku.
Więc wydaje mi się, że poziom muzyczny na Jaworskiej Korby z roku na rok jest coraz lepszy. W tym roku znowu będzie Betel, znowu będzie People of the Haze, będą Zielone Żabki, będzie zespół z Niemiec jeden, <clears throat> będzie Avalon, będzie też Jungle Rules, ale będą też trzy kluski śląskie, dużo dobrej polskiej muzyki, no i dwie kapele anglojęzyczne.
Czym właściwie jest działające w Jaworze Towarzystwo Aktywnych Ludzi Kultury?
TALK jest stowarzyszeniem kulturalnym, które zajmuje się rozpowszechnianiem szeroko pojętej kultury i sztuki, głównie z terenów Jawora i terenów okolicznych, jak i również tej sztuki mniej popularnej, jak muzyki rockowej, hard rockowej, reggae. Tak w swoich kręgach zrzesza entuzjastów, którzy pragną rozwijać życie kulturalne w Jaworze, propagować kulturę, sztukę oraz różne przedsięwzięcia, które dotyczą tych dziedzin. Chcą swój zapał poświęcać na organizowanie przedsięwzięć kulturalnych, imprez, wystaw, mających na celu realizację działań naszego stowarzyszenia, czyli jak już powiedziałam, propagowania szeroko pojętej kultury i sztuki lokalnej, ale również regionalnej. Do TALK-u może należeć każda osoba, która pragnie aktywnie uczestniczyć w życiu kulturalnym Jawora, chce rozprzestrzeniać kulturę, sztukę, ukulturalniać ludzi, chce w jakiś sposób wypełnić lukę kulturalną, która może jego zdaniem istnieje w tym mieście. Do TALK-u należą i mogą należeć osoby kreatywne, chcące się rozwijać, chcące organizować różne przedsięwzięcia, mające talent w organizowaniu takich przedsięwzięć, osoby zorganizowane, które nie chcą siedzieć i czekać, aż zacznie się coś dziać, tylko chcą realnie działać w tym kierunku i organizować razem z nami różne przedsięwzięcia kulturalne. Aby należeć do TALK-u, wystarczy przyjść na nasze zebranie, które odbywają się ostatnio często ze względu na organizację Jaworskiej Korby. Można wejść na stronę www.talk.org.pl i znaleźć kontakt do nas, napisać maila z prośbą o członkostwo, z prośbą o zjawienie się na zebraniu. Taka osoba jest oczywiście jak najbardziej zapraszana. Można wejść na profil Facebooka naszego stowarzyszenia i tam również są zamieszczane informacje o naszych spotkaniach, godzina, miejsce, dzień i taka osoba może się zjawić i jak najbardziej zostanie przyjęta z otwartymi ramionami.
W tym roku sztandarowa impreza Talku Jaworska Korba startuje 2 września. Oprócz koncertów będziemy mieli jak co roku możliwość podziwiania innych form sztuki, między innymi fotografię, malarstwo i grafikę. Organizatorzy zapraszają więc wszystkich chętnych na tegoroczną imprezę.
Towarzystwo Aktywnych Ludzi Kultury serdecznie zaprasza na tegoroczną Jaworską Korbę, która odbędzie się w dniach 2-3 września na placu przy ulicy Kuzienniczej. Wystąpią zespoły reprezentujące muzykę rock, hard rock, reggae oraz inne różne rodzaje muzyki. Będą wystawy artystyczne, pokazy prac malarskich, fotografii artystycznej. Także warto przyjść, serdecznie zapraszamy.